Nie żyje.
To będzie ważenie?
Oczywiście, oczywiście, że oczywiście tak.
Kandydatka będzie ważona? A dlaczego będzie ważona?
No bo trzeba, wiesz, ją zważyć, zmierzyć.
Również inne parametry będą badane?
Oczywiście, oczywiście. I to nawet jeszcze będzie obwód ręki, uda, różne rzeczy.
Kierunek studiów. Na uczelnię początkową. I ale mi się ręka trzęsie. Nie przeżywaj tak. Dalej, rok studiów dwa. Kolor oczu niebieski. Wzrost metr sześćdziesiąt osiem. Hobby taniec, muzyka. Ideał mężczyzny. Wysoki brunet. Z niebieskimi oczami.
Na razie masz tylko jedną przeciwniczkę. Jak się czujesz przed wyborem Miss Uniwersytetu Łódzkiego?
Wiesz, ja to traktuję jako rozrywkę po prostu. Wiesz, mam nadzieję, że przejdę do finałów, jeżeli mam tylko jedną rywalkę.
Widzę, że mamy tutaj jakąś kandydatkę na Miss U Ł, ale ona się bardzo opiera.
Absolutnie, absolutnie.
Może koledzy coś powiedzą i opowiedzą, jakie walory posiada.
Zdecydowana faworytka. Ja?
Posiada same walory.
Skromność.
Błyskotliwość, yy, nie tylko we włosach.
Wymiary są zakryte, no bo jest w płaszczu jeszcze.
Tak, ale niewątpliwie zdejmie.
Poczekamy, aż się rozbierze, prawda?
Tak jest, tak jest.
Poczekamy wobec tego. Koleżanka ma na imię. Poczekaj, poczekaj.
Elu, na Węgry pojedzie.
Wiesz co, Paweł, zrobisz sobie kurczę.
Nie wstydź się, Elu.
Nie żartuj. Słuchaj, ja się naprawdę nie nadaję, nie.
Skromność.
Dlaczego się nie
Wrodzona skromność.
Nie mam urody, ani nie mam
nadajesz? Ale ja widzę co innego.
Oczywiście, że wrodzona skromność.
Przyszła Miss nie może używać siły fizycznej.
Ale wydaje mi się, że ma bardzo duże szanse, bo jest bardzo agresywna, prawda?
Oczywiście, oczywiście. Hiszpańska krew. No, Ela, wypełniamy.
Widzę cię dzisiaj pierwszy raz w życiu i w ogóle zapałałem. Zapałałem. Nie, to...
No widzisz?
Kurczę, nie róbcie sobie żartów, no.
Widzisz?
Nie, ja to mówię poważnie. Oświadczyłbym ci się, ale to cię dyskwalifikuje w tym miejscu z udziału w wyborach, dlatego tego nie zrobię.
To się oświadcz, wiesz, to się oświadcz, no.
Niewątpliwie to zrobię, ale po wyborach.
Nie startujemy tylko dlatego, żeby nie robić konkurencji naszym koleżankom.
Kandydatki z Matwischemu muszą dzisiaj się zgłosić, bo tylko dziś.
Dzisiaj koniecznie. Widzisz, no myśmy nie wiedziały, że tylko dzisiaj i żadna nasza koleżanka nie przygotowała się do dzisiejszego występu. Uważam również, że dziewczyny powinny podejść do tego z większym humorem, a nie nastawiać się tylko na wdzięki swoje, wiesz.
Może okazuje się, że po prostu żadna dziewczyna mieszkająca na osiedlu nie ma żadnych wdzięków.
A może i tak, bo skoro są tylko trzy.
Ogłaszam wszystkim i wobec, że w tej chwili, właśnie w tym momencie zaczynamy wybory Miss Uniwersytetu Łódzkiego.
Za chwilę na salę wejdą pierwsze kandydatki do Miss Uniwersytetu Łódzkiego. Wchodzi już pierwsza. Może Marysia opisz?
No wiesz, Paweł, trudno mnie oceniać, w końcu jestem też dziewczyną, no nie?
Jest druga również. No ja mogę tylko tyle powiedzieć, że są naprawdę niesamowite.
Niesamowite, no.
Jedna jest na niebiesko, druga na czerwono.
Czerwona. Z tego co wiem, to trwały usilne pertraktacje z trzecią kandydatką, być może się pojawi jeszcze trzecia.
Co?
Ciebie skłoniło do tego, żeby przyjść tutaj do nas?
Mnie nic nie skłoniło, ja po prostu zostałam no, siłą wypchnięta z pokoju, tak, przez swoich kolegów, kilka koleżanek, które zgodnie zdecydowały, że no, powinnam przyjść.
Siłą wypchnięta.
No one to chyba, nie wiem, czekają, że coś przywiozę im z tych Węgier jednak.
Jest trzecia kandydatka.
Jest? Teraz na pewno siedzi.
Nie, bez sensu.
Dobrze.
Wbrew mojej woli.
Czyli te, te stereotypowe pytania, tak? Dobra. No to lecimy. Dlaczego kolor niebieski? Ulubiony jest.
Dlatego, że według mnie to jest jedyny naturalny kolor.
Jedyny naturalny kolor.
Kolor, tak, kolor nieba.
Kolor.
Tego, który jest nad głową w pogodny dzień.
Przebieralnia przed, przed wyborami Miss. Powiedz, jak się czujesz?
W porządku, nawet nie mam tremy. Uważam, że trzeba mieć dużo odwagi, dużo poczucia humoru w tym, co się robi i trzeba być konsekwentnym do końca. Było tak, że szłam sobie niewinnie, prawda, do akademika numer osiem i podchodzi do mnie dwóch chłopców, mówią, słuchaj, pomóż mi. Ja mówię, w czym? No i po prostu. Weszłam z nimi do klubu, patrzę, komisja. No i postanowiłam się zabawić. Po prostu, wiesz, wydaje mi się, że podejście do tego wszystkiego jest bardzo dziwne. To znaczy, dziewczyny na pewno mają wielką tremę, ale uważam, że właśnie skoro jest już taka impreza i przecież muszą być ci, którzy oglądają, którzy biorą w tym udział, musi być jakiś podział ról.
A jak oceniasz swoje, że tak powiem, rywalki? Chociaż nie można chyba tak mówić, bo to zabawa jest nasza wspólna.
Tak, <laughs> że są bardzo ciekawe dziewczyny. No i przede wszystkim podziwiam je również za odwagę. No, mają zgrabne nogi, stroje też eleganckie, to wszystko.
Dwie kandydatki niestety tak się stremowały, że nie przyszły, no i zostało nam tutaj czteroosobowe grono, ale mam nadzieję, że może któraś z, z dziewczyn siedzących na sali ma ochotę wystąpić, także zapraszamy.
To ja mam taką propozycję do całej sali. Ta dziewczyna w białej kokardzie chce się wycofać. Proszę jej nie wypuszczać.
Czy możemy już zdradzić y, pierwsze zadanie dla kandydatek?
Pierwszym zadaniem będzie zaśpiewanie przez kandydatka solo, a cappella, jakiejś piosenki, ewentualnie jakiegoś tematu bez słów. Może być heavy metal.
Zaczynamy od tyłu, tak? Proszę bardzo, numer cztery.
Kandydatka numer trzy.
I just call to say I love you. I just call to say how much I care.
Urodziłam się... Hmm. Czasami myślę, że niestety, a czasami myślę, że na szczęście, ale to już kwestia gustu i dnia.
Mam propozycję. Publiczność nuci szła dzieweczka do laseczka, a dziewczyny spacerują tędy i przedstawiają się publiczności. Trochę głośniej.
Jak się czujecie po tym finale?
Dziwnie troszkę.
A reakcja publiczności, jak wam się podobała?
Publiczność według mnie była wspaniała. Po prostu bardzo, bardzo ciepło nas potraktowali.
Jak oceniacie swoje szanse na kwadrans przed ogłoszeniem wyników wyborów Miss Uniwersytetu Łódzkiego?
Nie wiem.
Nie oceniam szans, zanim komisja nie, nie ogłosi wyników. Wydaje mi się, że komisja będzie ogłaszać je obiektywnie.
A jak y, oceniacie swój występ dotychczasowy w wyborach na Miss? Na jaki stopień?
Mam oceniać siebie? Nie, nie. Skądże znowu? Wydaje mi się, że eliminacje się już skończyły. Finał też.
Doszłyśmy do wniosku, że y, po prostu Miss powinny wykazać poczucie humoru.
Sądzisz, że nie wykazały?
Sądzę, że nie wykazały. A może się przejęły rolą, że bardzo, rozumiem je, rozumiem je, ale sądzę, że się nie wykazały. Po prostu więcej luzu.
No, pomysł jest bardzo dobry na pewno. No, z tym, że myślę, że przede wszystkim zawiodły kandydatki, moim skromnym zdaniem.
Dlaczego?
No, poziom jest niestety niski, jeśli chodzi o Miss.
O urodę ci chodzi?
Tak, myślę, że jest tyle dziewczyn na uniwersytecie, że na pewno nawet na sali można znaleźć ładniejsze. A poza tym sama forma wyboru myślę, że jest trochę za prosta.
Ja nie mówię po polsku, wiesz.
A podobały ci dziewczyny?
Na razie tak, mnie podobały dziewczyny.
Ja uważam, że ta komisja jest beznadziejna. Tego doktora bym wytargał za tą brodę i przewiózł go tutaj po tej całej sali. W ogóle nie mają pojęcia w ogóle o żadnej...
Miss, czy miss, czy bierze się pod uwagę powiedzmy jakieś... No już nawet nie o to chodzi, czy, czy bierze się pod uwagę wygląd zewnętrzny, czy to jest naprawdę miss tego właśnie... O właśnie.
No to też jest ważne.
No rozumiem, ale to przecież ostatecznie jeżeli, zapowiad- jeżeli zapowiadają wybory, to powinni tam nawet na tym ogłoszeniu napisać, że będzie brane pod uwagę jeszcze coś innego oprócz wyglądu i powinno to wyglądać zupełnie inaczej.
Z chodzeniem i zbieraniem pieniążków.
Te dziewczyny mają być za przeproszeniem kurwami, które chodzą, czy...
Lesbijkami, żeby tańczyła z jakąś dziewczyną, no daj spokój.
A cyrk to w Łodzi gdzie indziej urzęduje, nie na tym osiedlu. Tutaj. Co to jest w ogóle? No bez sensu. Komisja jest beznadziejna.
Chamstwo na sali, chamstwo jest na sali po pierwsze.
Ile to jest studentów?
Początek zapowiadał się w ogóle bardzo na serio. Były wymiary, były wagi i w ogóle no wszystko wydawało się, że będzie tak, no tak jakoś naprawdę.
No,
Rozumiem, że jesteś bardzo rozczarowana, tak?
Po prostu nie podobała mi się ta organizacja i w ogóle zabawa, jaką zorganizowała komisja dla, dla uczestników. Nie mogę mówić, bo jestem tak oburzona, że w tej chwili... No nie.
Dziewczęta, prosimy na scenę. Po eliminacjach i po finale zostały nam trzy kandydatki. Wśród tych kandydatek za chwilę przekazany tym kandydatkom zostanie tytuł Miss Uniwersytetu Łódzkiego na rok akademicki osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. Prosimy przewodniczącego jury o werdykt.
Oficjalnie są trzy miejsca punktowane. Jury po krwawych obradach no, ustaliło. Trzecie miejsce zajęła pani Halina Król, która miała numer trzeci. Drugie miejsce przypadło pani z numerem drugim, pani Elżbiecie Kazimierczak. I pierwsze miejsce pani Mirosławie Grzegżółce.
Dziękuję bardzo. Mamy już sprawę rozstrzygniętą i w tej chwili odbędzie się wręczenie nagród. Przypominam, że pierwsza nagroda dwutygodniowy pobyt na Węgrzech w czasie przyszłorocznych wakacji. Nagrody będą wręczali przewodniczący Rady Uczelnianej Z S P Uniwersytetu Łódzkiego Zbigniew Kubiński oraz przewodniczący Rady Uczelnianej Z S P Akademii Medycznej Konrad Kraszewski. Oprócz tego chciałem dodać, że wszystkie trzy dziewczęta otrzymują miejsce na naszym obozie zimowym organizowanym w tym roku w Bukowinie Tatrzańskiej. Prosimy, dziewczęta, to dla Was. Prosimy tutaj na scenę bliżej.
Bardzo Wam wszystkim dziękuję naprawdę za wspaniałą, wspaniałą atmosferę. A szczególnie dziękuję moim koleżankom z pokoju, które bardzo mi pomogły w przygotowaniu do tego konkursu.
Powiedz, jak się czujesz? To jest nasza Miss Uniwersytetu przed nami teraz.
No, bardzo się cieszę. Wiesz, jestem trochę zdziwiona. Nie spodziewałam się po prostu, że tak, że taki będzie wynik tego wszystkiego.
W każdym razie nie spodziewałam się, zaczynając to, po prostu biorąc udział w eliminacjach.
W eliminacjach mówiłaś, że twoim marzeniem są podróże. Teraz masz szansę chociaż trochę to zrealizować.
No i bardzo się cieszę przede wszystkim z tego.
Nie raziło cię, że jest taka duża publiczność i że cię ludzie oceniają, patrzą na ciebie w ogóle?
Wiesz, chyba nawet o tym specjalnie nie myślałam. No, nie wiem, nie wiem.
A jak myślisz, czy zmieni się teraz stosunek do ciebie, twoich kolegów, twoich znajomych ze szkoły, z akademika?
Mam nadzieję, że się nie zmieni.
Czy będąc Miss Uniwersytetu Łódzkiego będziesz inaczej traktować każdego mężczyznę, który będzie usiłował cię poderwać?
Staram się nigdy nikogo nie traktować z góry, to po pierwsze. Po drugie, nie sądzę, żeby pozycja Miss Uniwersytetu upoważniała mnie do traktowania kogokolwiek z góry.
Widziałem, że występowałaś dzisiaj w eliminacjach do Miss Uniwersytetu, znalazłaś się na scenie. Nie widziałem cię w eliminacjach do wyborów Miss Uniwersytetu Łódzkiego. Jak to się stało, że stałaś tam na scenie i usiłowano wybrać cię na Miss Uniwersytetu? Byłaś tam czwarta, nie wiem, czy robiłaś tam za tło, czy chciano cię wybrać.
Sądzę, że po prostu zostałam tłem dla kandydatek, które były wcześniej przygotowane. Zostałam zaciągnięta.
Zaciągnięta zostałaś?
Oczywiście tak.
A jaki był powód tego?
Po prostu brakowało czwartej kandydatki, bo przecież trudno wybierać z trzech trzy.